To jest mój pierwszy pistolet z Lego. Nazywa się The Glock 28. Tak działa. Mechanizm spustowy. Oto ładowanie gumek. Nakładamy na te dwa niebieskie klocki. Przeplatamy na koło zębate. Naciągamy. A tak działa strzelanie. Patrzymy, nakładamy i... To jest mój drugi. Nazywa się The Glock 40. Tak on wygląda. Taki jakby policyjny tu jest. To takie. Tu się ładuje naboje. Tam jest mechanizm spustowy. A tutaj wygląda tak. Korbka na naciąganie gumki. Tutaj specjalna blokada. Tutaj to na korbkę. A teraz pokażę, jak się go ładuje. Otwieramy ten spust. Wkładamy, to są naboje. Wkładamy. Zamykamy. Tak. I teraz strzelamy. Klockiem strzela. No nie. To jest mój trzeci. Wszystkie sam wymyślam. Tylko trochę tam podrabiam je, ale to nic. Tak się zakłada gumki, a jeszcze zapomniałem. On tak wygląda. A oto mechanizm spustowy. A oto ładowanie jego gumeczek. Nakładamy na ten czarny. Tutaj. Tak na co. I tak. Oto strzelanie.